Kto z rodziców nie narzekał kiedyś, że jego dziecko spędza za dużo czasu przed komputerem? Dzisiaj Wam opowiem o książce, która sprawi, że jako rodzice też pokochacie komputery. Ale komputery. Megabajtowe historie cyfrowe to ta książka, która sprawiła, że ja sama jako rodzic zaczęłam się zastanawiać, dlaczego tak mało wiem o komputerach i dlaczego nie mogę pewnych rzeczy wyjaśnić moim dzieciom, które no, często zawstydzają mnie swoją wiedzą, albo przynajmniej zaskakują mnie tym, że wiedzą to samo co ja. Na przykład jeżeli chodzi o obsługę przeglądarki, o obsługę różnych dziwnych urządzeń albo o wyskakujące reklamy. Zawsze wiedzą, gdzie kliknąć, żeby ta reklama zniknęła. Ale ta książka Michała Leśniewskiego to znakomite wprowadzenie i możliwość wykorzystania tej całej wiedzy do tego, żeby zaciekawić czymś więcej. Być może to nie jest idealna książka, jeżeli chodzi o informacje takie, jeżeli jesteście informatykiem albo macie trochę głębszą wiedzę, ale dla mnie jako dla rodzica ta historia była taką możliwością podróży wstecz, zastanowienia się nad tym, że te komputery tak naprawdę nie wzięły się znikąd. To nie była jakaś, jakieś marzenie, nie wiem, tak jak czasami sobie myślimy Steve'a Jobsa, który siedział w swoim garażu i po prostu pewnego dnia wymyślił komputer. Nie, zanim powstały komputery, poprzedziło je mnóstwo maszyn, maszyn liczących. Pewnie nie wszyscy się spodziewają, ale tutaj zaczyna się cała historia od liczenia na palcach i od liczydła. Także to też obrazuje, jak dawna i jak daleka jest historia komputerów. Możecie się też o tym przekonać tutaj w tym miejscu, w którym jestem. To jest wyjątkowe miejsce na mapie Katowic, ja Wam wszystko oznaczę. To jest Muzeum Komputerów prowadzone przez pasjonatów tej historii. I tutaj pewnie tę wiedzę z tej książki będziecie mogli pogłębić. Ale zanim przyjdziecie w takie miejsce, zanim będziecie krzyczeć na swoje dzieci, że po raz kolejny siedzą na komputerze i coś tam robią, coś, w coś grają, to warto, warto sięgnąć właśnie po taką książkę. To jest książka, która ma bardzo ciekawy układ. Prezentuje taką wiedzę w pigułce, bym powiedziała, bo zaczyna się tu od wprowadzenia i wyjaśnienia, czym jest najprostszy komputer, a potem są pięknie opisane daty i jakoś tak hasłowo zatytułowany rozdział, który później jest mniej więcej wyjaśniany. Mówię mniej więcej, no bo czego się spodziewać? Tutaj nie można wprowadzać jakiejś bardzo skomplikowanej wiedzy. To jest wszystko napisane bardzo prostym językiem i są też piękne ilustracje. Ilustracje to rzecz, która skusiła mnie na to, że, do tego, żeby kupić tę książkę, bo ja bardzo lubię bardzo ładne książki i łatwo jest mnie przekonać Takim designerskim na przykład wydaniem do tego, żebym wydała swoje pieniądze na książkę i to już powtarzałam Wam i tego nie ukrywam. Ale ta książka jest naprawdę warta Waszej uwagi. Na przykład pięknie to wygląda, prawda? I to jest historia związana z lądowaniem człowieka na Księżycu. Albo taka rozkładówka, która jest ulubioną rozkładówką mojego kolegi. Ciekawa jestem, czy wiecie, kto to jest. To jest Steve Jobs, a to jest mężczyzna, który odpowiadał za większość pierwotnych konstrukcji. Tu jest ta cała historia napisana. Steve Jobs i Steve Wozniak. To byli przyjaciele. Jak się ta historia skończyła, to sobie doczytacie, nie będę Wam tego zdradzać, po to, żebyście mieli też przyjemność z lektury. Ale sam sposób portretowania postaci myślę, że jest bardzo przyjemny dla dzieci i dlatego też warto zwrócić na niego uwagę. Jedyne, jedyna uwaga, jaką mam do tej książki, taka z perspektywy rodzica i czytelnika, to właśnie jej nieporęczność. No, ciężko sobie poradzić z tak dużym wydaniem. Można też stwierdzić, że jest ta książka pomyślana tak, żeby sobie na przykład usiąść z dzieckiem przy stole, przy biurku, położyć się na podłodze i wspólnie ją przeglądać i wtedy owszem. Ale jeżeli chodzi na przykład o wspólne czytanie w łóżku, a ja bardzo często czytam z dziećmi przed zaśnięciem i często oglądamy wspólnie obrazki, no to ona jest trochę ciężka i trochę nieporęczna. Fakt. Wpływa to na to, że te ilustracje tutaj są większe, wyraźniejsze, można sobie na więcej pozwolić, więcej szczegółów, no na przykład taka ilustracja, no piękna jest. Można więcej szczegółów zawrzeć na tych ilustracjach i one są bardziej przejrzyste i takie bardziej przemawiające do dzieci, ale no niestety nieporęczna jest, ten format sprawia, że jest też trochę ciężka. No i jak się ją tak rozłoży, no to na takie małe rączki trochę ciężko ją utrzymać, więc musi być tutaj rodzic, musi być dorosły, który pomoże przeglądać tę książkę. I jeszcze jedna rzecz. Hmm. <laughs> Ta książka pięknie pachnie. Mnie się strasznie podoba jej zapach, ja lubię wąchać książki, więc no jest to taka zaleta, która jest niespodziewana pewnie dla wielu, jak myślą o książkach. Ja bardzo lubię wąchać książki, bardzo lubię, kiedy ta książka właśnie tak na mnie oddziaływuje, więc no to jest kolejna rzecz, która mnie w tej książce urzekła. Ale komputery, megabajtowe historie cyfrowe. Michał Leśniewski odpowiada za treść, a za ilustracje, nad którymi się tak rozpływałam i którymi się zachwycałam, Maciej Łazowski. To jest wydawnictwo Egmont Art. Wspaniałe.
No cóż, jeżeli macie w swojej rodzinie jakiegoś małego pasjonata komputerów, to myślę, że to będzie bardzo dobry prezent i też bardzo dobry pretekst do tego, żeby odciągnąć na chwilkę od komputera i spróbować podyskutować trochę o historii. A jeżeli już znacie tę historię komputera, jeżeli ta, histor- ta książka wprowadziła Was, to później polecam wycieczkę do Katowic. Na Facebooku warto śledzić Muzeum Historii Komputerów z Katowic i sprawdzać, kiedy z powrotem otworzą się dla zwiedzających, bo na razie z powodu pandemii to wszystko jest wstrzymane. Ale na Facebooku można zobaczyć fragment tych zbiorów, na przykład taki imponujący komputer. Ja Wam nie będę wyjaśniać, co to jest, bo ja po prostu nie wiem tego i nie będę udawała, ale jeżeli będziecie się chcieli dowiedzieć, co to jest, to najpierw czytacie tę książkę, a potem meldujecie się w Katowicach. Bardzo serdecznie dziękuję Wam, że zobaczyliście do końca ten odcinek. Subskrybujcie mój kanał, dzięki temu będziecie jako pierwsi wiedzieć, że wrzuciłam nowy film, a poza tym zapraszam na mojego Facebooka, zapraszam na Instagram. Do zobaczenia!